Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest nasza seria pokoleniowa i zaczynamy nasze drugie pokolenie z Grace. Jak widzicie, no w San Myshuno no jest śnieżnie, mamy zimę, więc dobrze w sumie, że mamy tą zimę. Ktoś chce od nas kupić obraz, my już mamy w sumie dużo pieniędzy zarobionych. Grace wysłałam do szkoły, więc tutaj sobie od razu dostarczymy. Jak skończysz malować, tutaj ty poznawaj, zdobywaj przyjaciół. No i będziemy tutaj Grace działać. Ona jest oczywiście nastolatką jeszcze, bo chcę tutaj dla niej wykonać te zadania i wtedy pójdziemy na studia, jeżeli wykonamy tą aspirację dla niej. Chodź tutaj, dokończysz sobie ten obraz i od razu byś tutaj skorzystała. Myślę, że się wybierzemy, bo mamy dzień karier i ona tutaj ma właśnie ten dzień karier. Mamy kilku simów. Tutaj jeden był taki nasz, no to Liam nastolatek i ten chyba, o, on jeszcze jest nastolatkiem, bo coś było, że na... Przyjmij aktualne wyniki, bo ty dobrze się uczysz, więc nawet jeśli to... On jest tutaj naszym dobrym kolegą, jego trochę przerobiłam, żeby nam pasował, wiecie. No tu jakaś fajna pani. No i ja dałam dla niej, żeby tutaj poznawała znajomych, może w szkole ich pozna, wiecie, no różnie to jest, jakiś tam simów już wstawiłam dla niej, żeby jakoś to nam szło. Aha, a ty poszedłeś do pracy, no to Lilka sobie tutaj będzie cisnęła z obrazami i nie wiem czemu tutaj ten chłop ciągle chodzi i on nam ciągle tutaj sprząta jakby, nie wiem o co chodzi, że tak się dzieje, przecież my tutaj mamy normalnie okna, nie wiem. <laughs> Nie wiem, dlaczego tak jest. O, arcydzieło, uuu. Jakie piękne arcydzieło, no świetne. 671, no my wystawimy to na Plopsie, oczywiście, że tak. Tutaj mamy parę obrazów wystawionych, no bo wiecie, ja zbieram tutaj hajsiwo dla nich. A, no i no mamy Lilkę skończoną. I Lilkę mieliśmy mieć szczyt kariery, no i mamy tutaj szczyt kariery. I tutaj właśnie dobijam 10. poziom, żeby nikt nie miał potem jakichś wątpliwości, że czegoś tutaj nie zrobiłam, ale tak, mamy tutaj 10. poziom zrobiony. Ona ma tutaj 10, nawet ma podwyżkę już dostała. Mieliśmy tutaj tu aspirację do wykonania i aspiracja też jest nasza skończona. Jak widzicie, jest na maksa, możemy wybrać sobie nową i tutaj mamy wszystko zrobione. A ja dla niej w sumie nie dawałam nic tutaj więcej, tak szczerze. Jakby... Nie wiem, czy jest potrzeba w sumie, bo już nie będziemy tak się skupiać na Lilce, tak? Tylko no już nasza główna to będzie oczywiście Grace. No i tutaj ona miała mieć te cechy i ma te cechy. Miała być znawcą sztuki, kreatywna i ambitna. Oczywiście, że to jest. Mieliśmy ten szczyt kariery prawnika, więc też jest oczywiście szczyt kariery prawnika. Aspiracja jest wykonana i tutaj mieliśmy Mamy pocztę. Dobrze, opłacimy rachunki. Dobrze, że nasze rachunki nie są jakieś duże, jak 1000 coś, to jest naprawdę spoko. Naszym kolorem był oczywiście liliowy, więc no w takim starałam się, żeby wszystko w takich kolorach było bardziej fioletu niż takiego liliowego, no bo ciężko, wiecie, z takimi rzeczami tutaj ogarnąć do końca, no ale mniej więcej jej włosy same mówią za siebie, o, <laughs> że tak jest. No i mieliśmy jeszcze tutaj rzeczy na maksa. To masz tu. Charyzma miała być na maksa i jest na maksa. I mieliśmy malowanie mieć na maksa i jest na maksa. I od razu pokazuję Wam, że zrobiliśmy tak samo te miejskie plakaty 15 na 15 i tak samo śnieżne kule 15 na 15 zrobiliśmy to. I byliśmy na każdym festiwalu, jaki był w San Myshuno. No tutaj to już ciężko jakby powiedzieć, <laughs> ale tak, ale był, znaczy pokazać Wam. No ale możecie prześledzić serię i będziecie wiedzieli, że byliśmy na każdym festiwalu. Także Lilka jest zupełnie skończona, dlatego będziemy skupiać się na Grace. Taki przygotowawczy już zakończenie do końca tej, o, jakaś tutaj wróżka, okej. Takie przygotowawcze rzeczy i one są już ogarnięte. Także no już zakończyliśmy naszą Lilkę. Lilka jest skończona, zrobiliśmy to całe pokolenie, więc fajnie, że się nam udało to zrobić. No i przechodzimy oczywiście do Grace. Jak przyjedzie Grace, to zajmiemy się trochę Grace. No tutaj ten dzień kariery, no on jest czwartek, więc czwartek się wybierzemy do szkoły. Szkołę ja wcześniej podmieniłam, więc zobaczymy w ogóle, czy ona działa wtedy. Może nawet jutro się wybierzemy z nią. Nie wiem, czy uda mi się dzisiaj zrobić ten dzień karier, takie bardziej ogarnięcie. No, tej sytuacji tutaj, co będziemy się dziać, ale mam taki właśnie na nią plan. Aspiracja będzie skończona. Tutaj ta nastoletnia, wykończymy tą aspirację. Wydaje mi się, że tutaj ona będzie musiała jeszcze, bo ja coś kojarzę nawet tą nastoletnią aspirację i mi się wydaje, że ona tutaj będzie musiała mieć trzeci poziom tej kariery, albo influencera, albo streamera. Jakoś tak to będzie. Bo chyba tylko takie są dwie do wyboru, z tego co mi się wydaje. I wtedy przedsiębiorczość, jakoś tak to chyba było. Tak mi się wydaje. No i będziemy tutaj działać nią. Ona głównie jej jakby się opiera pokolenie na tych dzieciaczkach i ogarnięcie dzieciaczków. I dom... Wybudowałam dom, ale stwierdziłam sobie, że ten dom chyba niekoniecznie mi siedzi i zrobiłam drugi dom, ten drugi dom też jakieś niekoniecznie mi siedzi, więc nie wiem jeszcze jak to wyjdzie. Jeszcze nie skończyłam tego drugiego domu, który budowałam w sumie. Ale czy on mi się uda dobrze go wykombinować, naprawdę nie mam pojęcia. A tutaj sobie ogarnia Lilka te obrazy. Okej, wróciła Grace. Aha, szkolny projekt. Ty tutaj jesteś... Nie, nie odbieramy, bo to jest tutaj właśnie, że ona może szybciej skończyć i dobrze, ona skończy szybciej. A ty chyba masz za chwilkę. To już to bo chyba nic nie będę robiła, zabawę masz słabo, bo ty chyba tutaj tak idziesz.
Więc pójdziesz, ty, Lilka, jesteś tu, chodź, dokończysz obraz. I ty, Romeo, a co tutaj masz? Taką sprawną, aha, bo takie, więc wyskoczyło mi powiadomienie, że o, czy przyniesiesz mi jedzenie w pracy, czy coś takiego było typu i ja wzięłam, żeby Lilka poszła, więc dlatego ma tutaj to. Ty spać nie, ty byś mógł po prostu programować. Chodź, będziesz tutaj, wy jesteście teraz już od <laughs> zarabiania tylko hajsu, tak na dobrą sprawę. Podejmij pracę dodatkową i jeszcze nie wiem, co z włosami dla naszej Grace. Może zaraz wam pokażę, jak ona by wyglądała w tych włosach, bo nie wiem właśnie, czy mam zostawić te włosy brązowe, co ona ma, czy zmienić na blond, bo nasz kolor przewodni jest beżowym kolorem. Więc teoretycznie taki blond ciepły, no najbardziej by odpowiadał niż takie ciemne te włosy. Więc no jestem skłonna, żeby no zmienić te włosy, no bo blond włosy nie są niczym złym. No, jesteśmy przyzwyczajeni w sumie, że ona jest brunetką tutaj, ale myślę, że możemy się przyzwyczaić, uda nam się przyzwyczaić do niej jako blondynki. I pokażę wam, jak tutaj nasza Grace wróci z szachów. Okej, Grace wróciłaś, tutaj ktoś dzwoni. Nie, my nie chcemy już na festiwale te się wybierać. Chodź, skorzystasz. I nie wiem, czy tobie by rosła, jakbyś grała w karty, teoretycznie byś chyba mogła. Czemu ktoś do nas ciągle dzwoni? Bruno? Wow, awansowano cię. No a tutaj chwileczkę prywatnie sobie pograłam, nie powiem, że nie, żeby tutaj wszystko docisnąć. Mimo że już jakby razem to zrobiliśmy, mieliśmy to skończone, ale już tutaj nawet te dla niej jakby w pracy ogarnięte rzeczy, więc dołącz do gry, nie wiem, czy masz dołącz do grania, po prostu rozpocznij grę, no ale spoko. Jesteś bardzo niezadowolona, jesteś w humorze, ajajaj, peszek. <laughs> No, może być peszek trochę. Lilka nam ciśnie z obrazami, a Romeo też ciśnie z pracą dodatkową. Będziesz mogła grać, czy nie bardzo? Czekania na dołączenie do gry? Czy to się... Rośnie ci ogólnie zabawa, więc... Albo rosła? Aha, dołącz do gry? To jest chyba zepsute, a możemy to zresetować i co? O, graj. Graj przez sieć, możesz grać przez sieć i z kim? O, ze swoimi kolegami zagrasz. Jeżeli się uda nam to zrobić. Dobra, udało się, gra ona coś tutaj. Ty jesteś taka niezbyt zadowolona, więc raczej będzie ciężko. Czemu to w ogóle jest zasyfione? Czemu przychodził do nas tutaj ten pan i on nam w ogóle nie posprzątał tego? To ty wyczyścisz to i weźmiesz prysznic sobie. Wiecie co, też jeszcze nie wiem, bo ja bym chciała, żeby ona mogła się dostać na prestiżowe te studia, bo pójdziemy oczywiście Grace na studia. Tak myślę, że będzie spoko pójść na studia, to bardziej, że to jest jakby ta edukatorka, więc spoko by było pójść tak, no, na coś takiego. Arcydzieła, ale ty lecisz ostro, Lilka. Wystawimy to na Plopsy.
I sporo hajsu, damn! Aha, ty już sobie wzięłaś jedzenie, dobrze. To sobie zjesz. Boże, a to płacz, nie płacz, Boże, Grace, nie płacz. <laughs> Pójdziemy na studia i bym chciała, żeby ona się dostała na ten prestiżowy, tylko właśnie ja nie wiem, jaki by trzeba było tutaj mieć umiejętności. Trochę dalej tutaj właśnie zaczęłam analizę i dyskusję. Tutaj charyzma ma na czwartym. No gotowanie ma, bo gotowanie musi mieć na 10. poziomie, logika ma na 7, no bo jesteśmy w tym kółku szachowym. Sprawność fizyczną też ma i umiejętności literackie dla niej właśnie zaczęłam, bo ja tak na dobrą sprawę nie mam pojęcia, co by było, żeby ona musiała mieć ten prestiżowy. Co wchodzi w to? No raczej coś z pisaniem albo z charyzmą chyba, ale tak nie jestem pewna. No logika teoretycznie też by miała sens, ale logika często jest, wiecie, jakby taka biologia, fizyka, nie? Więc pod tym względem może być taki trochę problem klasyczny, abstrakcyjny, chodź zrobisz, ty tak ostro tutaj malujesz, no ale już mamy 125. Więc no dobrze, dobrze nam to idzie. Tutaj nie poznałaś naszych kolegów i koleżanki, które są stawione. No trudno. No tutaj jest jakaś nawet spoko typiarka. Pokaż się. No taka jesteś, bo ty masz skina, dlatego tak uważam, że wyglądasz dość dobrze. Ale może można byłoby coś z ciebie tutaj i ty też nawet jesteś, a ty jesteś pewnie wilkołakiem, bo ty masz to nazwisko wilkołacze. Albo nie jesteś, no ale masz. A wy nie jesteście razem? A, bo ty nie znasz tej drugiej, dobra. Ona tutaj posprząta, zjesz sobie. Ty tutaj zrobiłeś, aha, chcesz zjeść, dobrze, no to zjedz sobie. To ogarniajcie tutaj rzeczy. Tutaj rozmawiasz sobie ze swoim ojcem. Dobrze, że rozmawiasz. Ty już jesteś w takim nawet dobrym stanie, znaczy dobrym stanie, no nie wiem, to jest jakaś zażenowania, jakieś masz tam dziwne nastroje, ale to nic. Odrobimy sobie lekcję i my musimy uczyć się do sprawdzianu. Trochę dla niej zaczęłam chyba, żeby ona się uczyła do sprawdzianu. A czemu te ciuchy? A ty nie możesz zrobić prania, ubierz ubranie, wyładuj, wyładuj i połóż, a my możemy tu tak zrób pranie, włóż do pralki. O, i ty byś zrobił pranie, bo tutaj mamy, ja w ogóle dodałam więcej, bo ja nie wiem, jakby tamten typ nic nie robi, tak szczerze. Może lepiej by było, o, ty weźmiesz i zwolnimy tą gosposię, może zatrudnimy nową? No bo to jest dla mnie jakby, o, opłać rachunki, oczywiście. Udaj się na terapię żałoby, nie. Gdzie to było? Dalej? O, możemy zwolnić gosposie, o. Aha. Coś chce kupić, okej. Okej, wystaw na Plopsy. My naprawdę tutaj ciśniemy, ale my też to mamy jakby, mieliśmy, no bo już jakby zakończyłam tutaj ją, no ale wiadomo, jesteśmy razem. A myślę, że i tak nie było co siedzieć w tym pokoleniu już, bo fajniej byłoby skupić się na Grace. A, no i miałam właśnie pokazać, jak ona w tych blond włosach, bo bym zapomniała i by było, więc...
A, bo ty wystawiłaś. No, leci hajs za to. Dobra, a my robimy modyfikuj. No i tutaj mamy naszą Grace. No i chodź, Grace. No i Grace, tak. Mamy pierwsze. Tak, chcemy zmienić. No wygląda tak. Uważam, że ona nie wygląda najgorzej. Jesteśmy przyzwyczajeni po prostu, że ona ma ten ciemny kolor, ale ogólnie uważam, że jest spoko. Pasuje mimo wszystko tutaj do niej to. Ten jest trochę za jasny może do jej samej karnacji. To jest ten taki żółty. No jest jeszcze ten, ale jestem najbardziej chyba skłonna ku temu. I jest ten. Ten też jest nawet dobry, bo ten, one są bardzo się podobne zresztą te kolory. Mało się różnią faktycznie. Ten jest troszeczkę ciemniejszy. Ewentualnie ten. Bym właśnie chyba ten lub ten. I byłoby spoko, jakbyście dali znać. No na razie zostawię jeszcze te brązowe i tyle, nie? No nie wiem, albo może zostawię na razie te blond po prostu i zobaczymy. Tylko nie wiem właśnie, które byłoby lepiej. No tak mi dziwnie, że ona jest blondynką, ale może ten na razie zostawię. No zostawimy. Zostawimy to w taki sposób. I czy tutaj my robiliśmy, no czy ja robiłam jakieś stroje? Nie, ona nie ma tutaj żadnych nowych strojów. Jest blondynką, nie wygląda jakoś dla mnie źle jako blondynka. Ona po prostu ma taką ciemnawą troszeczkę karnację, ale nie jakoś super ciemną. Chyba. Jako blondynka tak, wygląda chyba ok. A jeszcze tutaj pokażmy. No to jest takie, jest jasne, no wiadomo, trochę brwi bym na niej przyciemniła, nie? Bo tutaj ma... To jest ten żółty kolor, więc nie. Dobra, zostawimy na razie ten i no, mam nadzieję, że dacie znać, jak myślicie, że byłoby to lepiej. No jest nasza Blondie.
Lino.
<laughs> Na razie jest mi dziwnie, ale no to kwestia przyzwyczajenia, tak sobie myślę. No i zobaczymy jak tam nasza Blondie Grace.
Rafi.
Serio, ty jesteś znowu chora? Nie, no czemu? Ja muszę chyba to naprawdę wyłączyć. Tutaj ktoś się ciąży. Kolejny się ciąży, damn. O tutaj jest, że ona będzie mogła pójść i się wyleczyć z tego zielonego czegoś. I tutaj chyba jest, a, odwiedź. Lilka, Grace. Grace <laughs> bardzo często to ma w ogóle. Ja nie wiem dlaczego tak się tutaj dzieje. A czy wszystko wystawiłaś? Znaczy wysłałaś? O, tak, wszystko jest wysłane. No to dobrze, będziesz musiała się umyć, to na pewno. A ty poszedłeś sobie spać. No dobrze. A, no i tutaj obrazy tutaj, no bo wiecie, tu jest taka ściana i nie wiedziałam, co tutaj dać, bym mogła to przesunąć, tylko nie wiem, jak tutaj z tym miejscem by było, nie? Wtedy ewentualnie to usunąć i by mogła przesunąć, tutaj takie zrobić nadal jakby ściany czy coś, albo tu dodać ścianę tu, ale chyba nie chciałam, żeby to było takie mocno zabudowane, więc jest tak, tutaj dodałam obrazy i tyle. W taki sposób. I tutaj zapełniłam jakieś torebeczki, jakieś tutaj szachy, jakieś miłosne listy, powiedzmy z młodości, tutaj jakby do ćwiczeń, to jakieś pudła, torby i kosmetyczki, no Takie nic specjalnego, ale już mamy skończony w sumie dom. Chyba już tutaj nie mam nic takiego do uzupełnienia, nie? Jakby już tutaj jakie były luki, to są ogarnięte. Tutaj Lilka, jak skończysz, bo już ci mało zostało, pójdziesz, odbierzesz tego neuropatę o 1:00 w nocy, no trudno, ale masz jakieś zielone coś i to trwa 3 dni. Znaczny brak równowagi. Aha, bo my chyba mamy brak równowagi i dlatego wtedy nas łapie. No jak ona jest nastolatką, to ma to w sumie sens, tak szczerze, nie? Guru, jesteś kapitanką, no. Więc tutaj to ogarniemy, pójdziemy, to jest czwartek, jeszcze się upewnię, tak, czwartek. Zobaczymy teraz, czy... Umyj ręce, ok. Zobaczymy jutro, czyli dzisiaj w sumie, bo już mamy wtorek. Pójdziemy do szkoły, zobaczymy, czy tam wszystko w ogóle działa w tej szkole, nie? I może poznamy naszych nowych tutaj ziomków. No jak nie poznamy, to nie poznamy. A w trakcie, jak będzie nam kogoś brakować, najwyżej będę tych, wiecie, jakichś ziomków nam dokładać po prostu. <laughs> No wstawiać nam do gry, no bo tak to ciężko, wiecie. No, nie wiadomo, jak to nam wyjdzie, nie? Fajnie, żeby ona miała jakiś wybór jakiegoś partnera, o tak. O, znowu arcydzieło. Tutaj ktoś też coś kupić chce od tego. Romeo. Anuluj, bo my chcemy wystawić na Plopsy. Okej, odzyskałaś równowagę, dobrze. A ty byś poszła. A, idź sobie może... A tutaj coś... Mhm. A, może my zatrudnimy tą gosposię, bo my chyba zwolniliśmy, tak? O, wynajmij usługi i tak zrobimy. Może ona będzie sprzątała, więc dajmy szansę, a ty sobie weźmiesz kąpiel? A, z lawendową pianką pewnie, że tak. Dobra, i chodź, pójdziesz spać, jesteś zmęczona, już jest 4:00 w nocy, a ty co ty masz? Domość kształtującą chwilę. Mhm. Dobra, Grace, ty może wstawaj, kochana nasza, bo na 8 idziemy, więc fajnie jakbyś skorzystała i coś tutaj przekąsiła, bo potem w tych stołówkach jeść to też tak... Czemu znowu mi się tu zepsuło? Wiecie, bo to musi być tak, że to musi być przezroczyste, żeby działało, tak przynajmniej mi się wydaje, więc to zależy, jak się położy i wtedy wiadomo. Ty coś chcesz, coś, kup przyrząd. Mhm. No tak średnio mamy miejsce, by można było to troszeczkę inaczej wydzielić, ale ja chyba lubię, jak to jest tak trochę tutaj przestrzennie, tak, takie, no nie wiem, jakoś mi to odpowiada w sumie. A ty jesteś ciągle nie w humorze, weź ty się ogarnij. Jutro prezenty? A, dobra, to w środę to mamy... Okej, dołączamy. Lecimy z tym. Dawno nie byłam w szkole, więc zobaczymy, co tam nas czeka. Okej, jesteśmy w szkole. To jest jakaś pani. Dowiedz się czegoś o nowej szkole. Aha, czyli musimy z nią. Wesołe zapoznanie. Ej, ja nie chcę, żebyś ty biegła. Dobra, witaj się z nią.
Renable Burkadunda.
Okej.
Aganalu.
I szkoła średnia, dowiedz się czegoś nowego, bo ty jesteś dyrektorką, rozumiem, tak? Tak, dyrektorka. Poranny czas wolny. No dobra, to na razie my tutaj musimy się zorientować, co jest 5. Jutro prezenty? Nie, nie słuchaj głośnej muzyki. Co się dowiedzieliśmy już? Wystarczająco. Zajmij szafkę. Witamy w liceum. No dobrze. Pamiętam, że są tutaj egzaminy w każdy piątek, a tutaj jest chłop, którego ja tutaj ogarnęłam. To jest on, jeden z... Chodź, romantyczne, przyjazne. A nie możemy wesołe tutaj zrobić? O, wesołe zapoznanie. A skąd ty masz to jedzenie, wytyfy? Hello? I tutaj szafkę musimy zająć. Możemy którąś? O, przyjmij na własność. No to chyba tu weźmiemy jakoś. O. Tak zrobimy. Tak, możesz, ale może o tak tutaj przyjmiemy. O, to jest ten chłop. No, taki zwykły, taki bad boy to miał być. W takich moich zamysłach, ale czy on będzie, to nie wiem. Ale to jest jedyna postać, która jest faktycznie... O nie, jeszcze ty jesteś. Okej. Też chcemy ją poznać. Dobra, ej, nie jest źle. Tu mamy Sophie. Okej, jest dobrze.
Honka Thori. Woka Funi.
To ma być twoja koleżanka. O, już macie ożywiona rozmowa. Aha, z nauczycielem to musisz rozmawiać. Dobra, pójdziemy. A kto jest naszym nauczycielem? Tak właściwie. O nie, już musimy iść. Idź, dobra, nie rozmawiaj i nie jedz. Tu jest numer 1, a my chyba jesteśmy z numer 1, tak? Bo to jest numer 2. Nie, numer 1. A ta pani? Ej, to nie rozumiem. To jest numer 1 i numer 1? A oni przez to przechodzą, trochę szkoda, no ale dobra, szkoła jest spoko. No to jest chyba on. O, ale jesteśmy razem z nimi. Dobra, to tą... Okej, się cieszę, że w ogóle jest tak, jakkolwiek oni są. I tutaj wtedy tego chłopa przerabiałam. No, troszeczkę pod siebie go tutaj przerobiłam, a ty jesteś chyba w jakimś informatycznym. Rób notatki, a ty jakby w takim zwykłym masz chyba uniform, nie? No dobra, niech oni tutaj ogarniają. Dobra, pierwsze zajęcia mamy za sobą. Zachowaj się przyjaźnie wobec ucznia. No to wobec niego możemy się przyjaźnie zachować. Pręż muskuły. No możesz tak zrobić. Opowiedz niewiarygodną historię. Nie, nie biegnij, wytyfy w ogóle. Idź się z nim tam przywitaj. Chodź, Grace, no please. Bo to jest takie otwarte, tak? A, no, jest tak zrobione. No ale spoko. Tutaj nawet można sobie posiedzieć. <laughs> Szkoła mi się podoba, bo to jest taka jedna z nowszych szkół pobranych. Jak będziecie chcieli, to dajcie znać po prostu. Ja w komentarzu wam napiszę, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, jak zapytacie, to wam powiem, bo już nie chce mi się tutaj tego szukać i patrzeć. Dobra, ucz się do sprawdzianów teraz mamy. No dobrze, no to będziemy się uczyć do sprawdzianów.
Fringella Longi.
Szkoła średnia, ucz się do sprawdzianu. A my też chyba możemy sobie jakoś ozdobić, nie? Ulepsz.
Gana Hoi Tamba Abazir.
O, Ej, nie wiedziałam, że nawet, bo ja może <laughs> takie rzeczy nie sprawdzałam. Ozdobić szafkę sportowe motywem gier. Mrocznej Akademii może zróbmy. A weźmy Mrocznej Akademię, będziesz mogła przyzdobić i zobaczymy, jak to jest. A, to takie spoko. No, może być tam nic specjalnego, o tak bym <laughs> powiedziała. Tak śmiesznie, że tutaj stoisz pod tą szafką, a ty byś nie mogła, a tutaj w ogóle czemu tak jest? Idź sobie, nie możesz tutaj usiąść? Usiądź, idź tam usiądziesz przy innych. Chociaż powinnaś przy niej usiąść, bo to twoja ziomalka będzie, przynajmniej taki jest plan. A ten? To nie nasz ziomek. <laughs> Dobra, no nie ma tragedii, nie? Jakby w sensie, wiecie, wszystko tutaj wydaje się, że działa, jest ładnie, podoba mi się ta szkoła, więc jest okej, nawet można tutaj się czasem wybrać. I tam jest sportowa część. No dobrze, jest okej. Jakieś książki są. Tutaj jakiś chłop. Ty jesteś, a my się przyjaźnimy mocno, ale tamtego nie znasz, jego brata, to pewnie jego bliźniak, chociaż nie jesteście się podobni. Ja bym chciała w sumie, żebyś ty dodała tutaj ich do króliczka. Otwórz króliczka. Możemy? Możemy, znajomi, dodamy do listy i dodamy od razu tutaj naszych, o, Oliwiera. Oliwier jest. Maja, nie, nie, nie. Co? Ty nie jesteś z Brunem? Hello? Co? Co? Halo, jak to się stało? <gasps> Nie. Bo wiecie co? Bo ja stwierdziłam, że żeby oni też sobie żyli swoim życiem, to ja im jakby usunę, że możecie zmieniać związek, ale myślałam, że zmienicie związek na to, że będziecie po ślubie razem. <gasps> Nie wierzę w ogóle. <laughs> Nie, że ty jesteś jakimś randomowym typem, Eliska, wytyfy. Jestem w szoku, wiecie? Nie spodziewałam się. Dobra, od razu napiszemy wiadomość do niego. Czy do niego możemy nawet flirciarską? Tutaj no, musimy przetestować, nie? Który by tutaj się nadał. Dla niego też możemy jakąś flirciarską, a dla niej oczywiście, że jakąś zabawną do Sofii, przyjacielską, przyjacielską, przyjacielską i będziecie się wymieniać. Tutaj zabawna, o. No i już. A jako nastolatki naprawdę możemy sobie szybko to podbić, więc możemy, to trzeba z tego korzystać.
Miranai.
Dobra, idź.
Idź, idź, kochana. Jesteś blondyneczką. Jedyną chyba tutaj, bo tam ma jakieś kolorowe włosy. Tamta jest brunetką, tutaj jest pani, która ma siwe włosy, dyrektorka. Czy ona ma te włosy komiczne, tak szczerze, <laughs> nie? Jako dyrektorka te dwa kucyki, no ale cóż. Co my zrobimy? No nic, już z tym zrobimy. Aha, to jest dozorca, dobrze. No i dobra, skończyliśmy dzisiaj dzień i możemy zwijać chyba do domu. A czemu to jeszcze nam się świeci? Albo nie możemy zwijać? Hello? Podejdź tu. O, dobra. W ogóle 6000? Skąd tyle? Wiele dzisiaj się nauczyła, no oczywiście. 3000, aha, dlatego 6000. No dobra, to my zwijamy, bo ty musisz i tak już tutaj ogarniać temat, nie? No, chodź tu. <laughs> Więc no tak myślę, że ja tutaj będę kończyła odcineczek, no bo wiecie, już ona jest tutaj śpiąca, jeszcze tutaj ma te koło szachowe i no tak to się prezentuje, no. Jesteśmy w tym pokoleniu, będziemy tutaj się rozwijać jak najszybciej, postaram tutaj ogarnąć tą aspirację i pójdziemy na studia i będziemy działać z dziećmi, tylko jeszcze musimy odpowiedniego partnera sobie wybrać, nie? Więc bo to już partner na całe życie. Także no. Oczywiście przypominam o komentarzach, lajkach i subskrypcji na moim kanale. Za wszystkie bardzo, bardzo mocno dziękuję i do następnego odcinka i dajcie znać mi, co z tymi włosami. No bo jak nie dacie mi znać, co z tymi włosami, no to trudno, zostanie taka zostanie Grace i tyle. <laughs> Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.